Witam wszystkich, mam na imię Anna. A w tym filmie chcę podzielić się swoimi doświadczeniami z używania Acustal w ciągu miesiąca i mam nadzieję, że mogę pomóc Ci zdecydować, czy warto kupić, czy nie. Po pierwsze, jeśli naprawdę chcesz kupić Acustal, należy bardzo uważać na stronie internetowej produktu, ponieważ istnieje wiele fałszerzy w internecie sprzedających kopie produktu. I aby Ci pomóc, opuszczę oficjalną stronę Acustal poniżej w opisie tego filmu i w pierwszym komentarzu. Tak więc zdecydowałem się kupić suplement Acustal, ponieważ miałem do czynienia z problemami w uchu. Miałem trudności ze słyszeniem, odczuwałem silne bóle, szumy uszne w uchu, duszne uczucie ucha, zacząłem mieć wiele bólów głowy i zawrotów głowy. Zacząłem zauważać, że tracę słuch, już czułem się bardzo źle, więc postanowiłem spróbować i zasadniczo Acustal zawiera wiele witamin i innych związków, które służą do leczenia naszego słuchu, pomagając w ochronie komórek ucha, zmniejszając żółtawe wydzielina, która wychodzi z ucha, eliminując ból i szum w uszach, przywracając słuch, co sprawiło, że lepiej słyszę, a to znacznie poprawiło moje życie. Za pomocą Acustal byłem już lepszy w drugim tygodniu stosowania, a w ciągu miesiąca odzyskałem zdrowie i to sprawiło, że byłem bardzo zadowolony i zadowolony z moich wyników. To była najlepsza inwestycja, jaką zrobiłem w moje zdrowie. Byłem bardzo niezdecydowany o zakupie Acustal, ale kiedy wszedłem na stronę, zobaczyłem, że ponad 20 tysięcy osób korzysta z Acustal, a wyniki były dość niezwykłe, więc pomyślałem, że może to działać również dla mnie. To, co naprawdę podobało mi się w Acustal, to to, że jest w 100% naturalny i bardzo prosty w użyciu. Prawidłowe korzystanie będzie w stanie pomóc przywrócić słuch poprzez łagodzenie bólów głowy i migreny, co poprawia dzień do wykonywania zadań, pracy i zabawy. Przyznaję, że korzyści kosztowe są bardzo dobre, biorąc pod uwagę wysokie koszty zabiegów medycznych i operacji chirurgicznych. Spędziłem lata z tym problemem i skończyło się pozbawieniem siebie wielu dobrych chwil. Teraz, gdy skończyłem leczenie z Acustal, czuję się znacznie lepiej, szczęśliwy i zadowolony z wyników w moim nowym życiu. Acustal jest tak dobry i został klinicznie udowodnione, że działa niezależnie od wieku, stanu zdrowia lub ciężkości problemu. Tylko ci, którzy przeszli przez to, wiedzą, jak straszne to jest, a ja bardzo martwiłem się o mój problem. Obudziłem się rano niedysponowany, był rozczarowany. Nienawidzę chodzić do lekarza i jestem pewien, że nie miałbym pieniędzy na leczenie lub operację, ale dzięki Acustalowi wszystko jest w porządku, a moja rutyna jest znacznie lżejsza. Bądź ostrożny, co mówią tutaj w internecie o Acustal, mówiąc, że będziesz miał wyniki bardzo szybko, gdy w rzeczywistości zależy to od każdego organizmu. Niektórzy ludzie widzą zmiany szybciej, podczas gdy inni mogą potrwać dłużej, aby zobaczyć wyniki. Oznacza to, że nie dzieje się to w cudowny sposób. Musisz zrobić właściwe leczenie co najmniej miesiąca, aby uzyskać wyraziste wyniki. Ale ostrzegam cię jeszcze raz, być bardzo ostrożnym z oszustów w internecie, którzy próbują sprzedawać fałszywe produkty ze zmienionymi formułami, które mogą jeszcze bardziej zaszkodzić zdrowiu. Opuszczę oficjalną stronę Acustal poniżej w opisie tego filmu lub w pierwszym komentarzu.
Mam nadzieję, że pomogłem z tym wideo, a jeśli pomógł Ci zostawić polubienie i podzielić się z kimś, kto stara się poprawić swoje zdrowie z naturalnym suplementem, przytul się i do zobaczenia wkrótce.